Dzień dobry, Maja Stach. Znajdujemy się przed budynkiem szkoły podstawowej nr 6, na terenie której znajduje się meta dzisiejszego rajdu.
Tutaj jest wędkowanie, tam jest centrum rowerowe, bez roweru można w tym brać udział. Gdzieś tam jest punkt plastyczny.
Moim rozmówcą jest pan Michał Pawlak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile uczniów z naszej szkoły wzięło udział w dzisiejszym rajdzie?
W tym rajdzie bierze udział 35 uczniów naszej szkoły.
Jak wyglądał przebieg rajdu?
Była to gra terenowa. Chodziliśmy po różnych miejscach upamiętnionych w Ostrowie tablicami. Szukaliśmy odpowiednich słów, które ujęte były w krzyżówce, rozwiązywaliśmy te krzyżówki i idąc pomiędzy tymi punktami dotarliśmy tutaj do mety.